Kazimierz Kucharski. Nominowany za zasługi w dziedzinie reumatologii oraz za wkład w rozwój medycyny uzdrowiskowej. Urodzony w Radomiu, z Buskiem związany od 1960 roku. Lekarz reumatolog, osteoartrolog, a także miłośnik Buska-Zdroju. W 1981 roku był inicjatorem i współzałożycielem, a zarazem pierwszym prezesem Towarzystwa Miłośników Buska. Natomiast w 1989 roku powołał do życia Fundację Busko-Zdrój. Znany lokalnemu środowisku przede wszystkim z funkcji naczelnego lekarza uzdrowiska Buska i Solca Zdroju, którą pełnił w latach 2007 do 2008, a także ordynatora i dyrektora Szpitala Uzdrowiskowego Krystyna. Jest prawdziwym pasjonatem medycyny, współorganizatorem oddziału Polskiego Towarzystwa Osteoporozy. Dzięki niemu uzdrowisko Busko-Zdrój mogło w przychodni uzdrowiskowej otworzyć pracownię densytometryczną do badań gęstości kości oraz poradnię osteoporozy. Był również inicjatorem nowych zabiegów fizykoterapeutycznych, takich jak krioterapia czy fizykoterapia. Systematycznie brał czynny udział w licznych sympozjach naukowych oraz w konferencjach międzynarodowych, m.in. w Bannendorf, Pradze i wielu innych, gdzie stale promował Busko-Zdrój i jego lecznicze walory, przede wszystkim słynne wody siarczkowe. Dr Kucharski jest autorem wielu prac naukowych i współautorem publikacji w znaczących wydawnictwach, m.in. w Polskim Merkuriuszu Lekarskim, Polskim Archiwum Medycyny Wewnętrznej czy Przeglądzie Lekarskim. Założył również stronę internetową, która zawiera informacje dotyczące zagadnień medyczno-uzdrowiskowych Buska-Zdroju. Za swą zawodową i społeczną aktywność został uhonorowany m.in. odznaką Zasłużony dla Służby Zdrowia, Zasłużony dla Uzdrowisk Polskich, Zasłużony dla Powiatu. Został również odznaczony medalem imieniem Wojciecha Oczki za zasługi dla uzdrowisk i balneologii oraz Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski.